Dzień dobry widzowie, tutaj pies Puszek. Dzisiaj wam pokażę, jak działają mechanizmy. Otóż macie takie U S B. Pokażę wam sk- w sklepie. To jest właśnie to. Albo to nie pamiętam w sumie. Ale żeby podłączyć, to musicie kupić najpierw to. Aha, nie pokazałem wam. U S B to jest to. Albo to, bo już nie pamiętam. Musicie to podłączyć do dwóch dźwigni. A jak podłączycie do dwóch dźwigni, to możecie na przykład podłączyć to do tego otwieranego bloku. Dźwignię musicie podłączyć do tego U S B, do tego niebieskiego. A to, co będziecie chcieli otworzyć dwoma dźwigniami, musicie podłączyć do tego, co chcecie otwierać właśnie dwoma dźwigniami. Tak działają mechanizmy. Powodzenia.